To, co widzimy, nie zawsze jest takim, na jakie wygląda. Wiele przedmiotów, które nas otacza, skrywa w sobie różne tajemnice, m.in. w postaci innych przedmiotów. Dlatego też w dzisiejszym odcinku zebrałem dla Was listę 10 niespodziewanych rzeczy znalezionych w środku innych rzeczy. A ty, kotku, co masz w środku? Numer 10. Natrafiliście kiedyś w pomarańczy cząstki innej pomarańczy i czuliście się, jakbyście znaleźli co najmniej czterolistną koniczynę? Co w takim razie miał pomyśleć ten internauta, który w swojej mandarynce znalazł nie tyle cząstki innej mandarynki, co dosłownie całą mandarynkę wraz ze skórką? Co najlepsze, jego mała mandaryneczka była już dojrzała i po obraniu nadawała się do zjedzenia, co nigdy nie byłoby możliwe, gdyby zerwano ją w takim stanie prosto z drzewa. Numer 9. 65-milionowoletni komar zaklęty w bursztynie to nic w porównaniu do tego, na co natrafił pewien pracownik w biurze. Komar, choć niektórzy wskazują, że komarnica, uwięziony w przezroczystej taśmie klejącej, dając nieskazitelny podgląd. Sami przyznajcie, jakie były szanse, że insekt wpierdzieli się w sam środek produkcji taśmy. Nic tylko umieścić go teraz na lasce i założyć park jurajski, choć zważywszy na jego wiek, bardziej park dzisiejszy. Numer 8. Jak pisze właściciel psa na zdjęciu, mój pies rozerwał swoją ulubioną pluszową zabawkę w kształcie jody i okazało się, że piszczałka w środku była tak jakby jego sercem. To się nazywa producent z wyobraźnią, który nie myśli tylko o tym, jak zabawka będzie się prezentować na półce w sklepie, ale również wtedy, kiedy zostanie zabrana przez psa i podarta na strzępy. Numer 7. 5 lat temu grupa badaczy z Holandii postanowiła poddać niemal tysiącletnią rzeźbę Buddy tomografii komputerowej. Efekt przeszedł ich najśmielsze oczekiwania. Okazało się, że w środku znajduje się zamumifikowany chiński mnich, który najprawdopodobniej praktykował samomumifikację, czyli skomplikowany i żmudny proces, który obejmował m.in. spożywanie specjalnej diety czy picie trującej herbaty, tak aby jego ciało było zbyt toksyczne, aby już po śmierci mogło być zjedzone przez larwy. Numer 6. W tym przypadku, bardziej niż o drogocennym skarbie, można mówić o okrutnym żarcie pracowników sklepu. Czekoladki Ferrero Rocher zazwyczaj zamknięte są szczelnie w plastikowych bombonierkach. Dlatego nie trudno było się domyślić, że wystawiając je jako dekorację w formie piramidy, nie jeden Janusz próbowałby bezkarnie oddać się tak zwanej degustacji i zjeść czekoladkę bez płacenia. Jakież musiało być zdziwienie Janusza, i w sumie nie jednego, sądząc po zdjęciu, kiedy po rozwinięciu złotych sreberek ich oczom ukazały się zwykłe styropianowe kulki. Numer 5. A oto na co natrafił pewien mężczyzna, ścinając stare drzewo pod swoim domem. Dwa pociski kalibru 45 wraz z ich zachowanymi torami lotu. Wiele komentujących osób zastanawia się, jaka jest ich historia. Czy ktoś po prostu strzelał sobie do drzewa dla przyjemności, czy stoi za nimi coś grubszego i gdyby wezwać policję, okazałoby się, że pomogłyby rozwiązać jakąś sprawę, która z braku dowodów lata temu utknęła w miejscu. Numer 4.
Była mandarynka w mandarynce, co powiecie na jajko w jajku? Być może zdarzyło się wam kiedyś trafić na dwa żółtka w jednym jajku, ale tak jak autor zdjęcia, prawdziwe mniejsze jajko w skorupce, ciekawiej byłoby, gdyby mniejsze jajko okazało się być przepiórcze. Wtedy mama kura musiałaby się nieźle tłumaczyć przed tatą kogutem. Numer 3. Jak chwali się pewien wędkarz, w paszczy tego prawie kilogramowego okonia złapanego w jeziorze krył się prawdziwy żywy rak. Trudno jednak powiedzieć, czy to ryba go połknęła, czy on sam jakimś cudem schował się w rybie. Niektórzy piszą, że wygląda to strasznie, inni żartują, że chociaż dwa posiłki za jednym razem. Ja bym powiedział, i na co było to palenie papierosów? Teraz masz okoniu raka w przełyku. Numer 2. Sposób na oszczędność i wykorzystywanie starych, zniszczonych kości do gry jako wypełnienia nowych, większych kości, czy wręcz przeciwnie. Celowe umieszczanie w środku mniejszych kości, aby w przypadku pęknięcia oryginalnej kości gracz mógł grać dalej mniejszą zapasową kością. Oto jest pytanie. Numer 1. Kolejna kreatywna zabawka dla psa, która zaskoczyła właściciela. Okazało się, że wewnątrz tego uśmiechniętego kaktusa krył się inny, tym razem smutny kaktus. Ale to nie wszystko. Z ciekawości postanowiłem wyszukać tę zabawkę w internecie i co znalazłem? Że gdyby psu udało się rozszarpać również smutnego kaktusa, nie ma obaw, ponieważ w jego środku kryje się jeszcze jedna warstwa, a mianowicie typowa gumowa piłka dla psa z kolcami. Okej, tym kolczastym, jak drut wokół placu zabaw dla niegrzecznych dzieci akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie z zabawkowych serii, m.in. 10 dziwnych rzeczy, które dzieci przyniosły do szkoły. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!